Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy z grupy GRAD, Grupa Reagowania Anioły Dzieciom. Dotarliśmy dzisiaj do powiatu płońskiego, zgadza się?
Powiem.
Dzisiaj bardzo nietypowo, bo jesteśmy u dwóch panów. Zbigniewa lat i Damiana lat.
47.
20.
Damian, w celu potwierdzenia, czy to jest twój profil?
Tak.
To jest twój, twój profil, tak?
Tak.
Zbigniew, czy to jest twój profil?
Tak. Tak.
Obydwaj z tych panów korespondowało z osobą małoletnią. Lat ile, pamiętacie? Ile dziecko miało lat?
12.
12. Damian też miał dziecko 12 lat.
Tak.
Zacznę może tutaj od Zbigniewa, bo Zbigniew od 5 października nawiązał korespondencję z osobą małoletnią. Zbigniew, pamiętasz, jakie treści wysyłałeś, co pisałeś w związku z korespondencją?
Nie. Dokładnie nie powiem teraz.
Nie pamiętasz, czy usunąłeś całą korespondencję, tak?
Nie powiem. Usuwałem.
Dobra. Zbigniew, na początku podawałeś się w ogóle za swojego syna. Zgadza się? Wysyłałeś zdjęcia swojego syna.
Tak.
Zgadza się? Możesz mówić głośno i wyraźnie?
Tak.
Tak. W jakim celu, powiedz? Wysyłałeś zdjęcia i filmy swojego syna ze straży również. Zdjęcia, dopiero później przyznałeś się, że no, może to ty. Zbigniew, możemy swobodnie porozmawiać? Damian, tu jesteśmy.
Mhm. Jak to powiedzieć?
No jak to powiedzieć, no? Bardzo szybko, bo... Zbigniew, wysłałeś kilka linków z treściami do dziecka. Pamiętasz?
Pamiętam.
Pamiętasz. Pamiętasz jeszcze, co wysyłałeś i co proponowałeś?
Nie.
Nie pamiętasz. Proponowałeś na przykład 100 zł za zdjęcie dziecka. Zgadza się?
Mhm.
Tak?
Mhm.
Damian, do ciebie zaraz wrócimy, bo widzę, że się nudzisz. Pamiętasz, co pisałeś?
Mam usunięte.
Usunięte masz. To ja ci przypomnę, całą twoją korespondencję mamy zabezpieczoną od pierwszej do ostatniej wiadomości, bo od niedzieli nie piszesz, bo masz zakaz od żony, tak? Żona cię zdemaskowała wcześniej niż my, okej.
I druga córka zobaczyła i
I córka jeszcze zobaczyła. No dobra. Zbigniewie, pytałeś, co to jest seks dziecka. Pytałeś na przykład, o miejsca intymne. Zgadza się? Co to jest jego, jej, ci i tak dalej. Chciałeś pokazać dziecku swoje. Zgadza się?
No tylko tak napisałem, tylko tak.
Ale to, że tylko instruowałeś również dziecko, co?
Mhm. Tak.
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 Czy ty jesteś w ogóle świadomy wszystkiego?
Teraz żałuję.
A, teraz żałujesz. Damian, to teraz za momencik do ciebie wrócimy. Damian, czy korespondowałeś z osobą małoletnią? Z tą samą dziewczynką?
Tak.
Wy wiecie, że wy mieliście założoną wspólną grupę jedną, gdzie był na czacie był Damian, był Zbigniew i osoba małoletnia, 12-letnia dziewczynka.
Mhm.
Damian, kojarzysz taką grupę? Tak? Damian, ty wysłałeś linki z filmami
Ale nie odchodź, stań bliżej.
Nie, ja tutaj stoję. Nie, nie odchodzę daleko, tylko tak.
z treścią. Damian, Zbigniewiem, możesz chwileczkę w spokoju?
No, dobra.
Dobra. Pamiętasz, jak instruowałeś, co to jest i mówiłeś dziecku i jak się te czynności nazywają, wysyłając te filmy? Czy niekoniecznie? Pamiętasz, jak wysłałeś te filmy i opowiadałeś, co to jest?
Nie.
Nie pamiętasz?
Nie.
Napisałeś do dziecka, czy chce zobaczyć, po czym wysłałeś dwa filmy i napisałeś, że to jest właśnie... Damian. Pamiętasz te treści, czy nie?
Nie.
Nie pamiętasz. Ale pamiętasz, że korespondowałeś i to ty wysyłałeś te filmy, tak?
Tak.
Tak, to ty wysyłałeś. Zbigniew, wracając do ciebie, no twoje treści są bardzo obszerne. Zbigniew, słyszymy się?
Słyszymy.
No, super. Zbigniew, jakbyś mógł mi odpowiedzieć na pytanie, czemu chciałeś pokazać swoje przyjemnie dziecku?
Tylko tak napisałem.
Tak, aha, tylko tak napisałeś, dobra. Chciałeś, żeby dziecko nie pokazywało matce swojej żadnych treści.
Tak.
Tak? A czy na przykład korespondujecie z innymi dziećmi?
Nie.
Czy ty było tylko ta jedna osoba małoletnia, 12-letnia dziewczynka?
Tylko jedno.
Tylko jedna. Damian też? Tak. Tylko jedną? Okej. Wobec was zachodzi podejrzenie o możliwości popełnienia przestępstwa z artykułu 200 kodeksu karnego, mówiącym w szerokim zakresie o... Niech nie pada tutaj to słowo. Czy wy w ogóle jesteście świadomi popełnionego czynu i tego, że złamaliście prawo według nas i całego materiału dowodowego?
Tak. To wiem. To wiem.
Wiecie o tym, tak? Tak już na koniec, bo już nie będziemy was tutaj męczyć zbyt długo. Jakbyście mogli w jednym, dwóch zdaniach tylko opowiedzieć czemu. Czemu osoba małoletnia? Zbigniew.
Jak to powiedzieć?
Sam jesteś ojcem, sam masz dziecko, sam masz córkę.
Tak, tak.
Czemu wysyłałeś te wszystkie treści do osoby małoletniej?
Bo tak pisałem najpierw, powiedziałem, że chce pisać ze mną i tak wyszło i...
Mhm. To ty zainicjowałeś tę rozmowę, pisanie.
Tak, bo ona zaczęła później pisać i tak samo.
Ty pisałeś, nie ona, bo to ty No ona odpisywała, tak?
No, ona też pisała do mnie. Tak.
Damian, a ty?
A później powiedziałem, że już...
Damian nam nie ma nic do powiedzenia. Dobra, w takim razie my dziękujemy bardzo, jesteśmy w gminie, nie będziemy mówić gminy, w powiecie płońskim.
Mhm.
Dziękujemy bardzo, życzymy spokojnego wieczoru.